Jestem poznaniakiem, nie jestem rolnikiem, jednak solidaryzuję się jako przedstawiciel, jako lider środowiska poznańskich patriotów z tym protestem rolników, który się tutaj odbywa za mną, jak widać, i przed w ogóle Urzędem Wojewódzkim. Polska jest tylko jednym krajem i my wszyscy jesteśmy powiązani, jesteśmy Polakami oraz jesteśmy jednym systemem gospodarczym. Przemysłu polskiego już nie ma, wszystko zniszczyli. Na przykładzie miasta Poznania, kiedyś to było potężne miasto przemysłowe, zakłady przemysłowe, na przykład jak Cegielski, były znane na cały świat. Dzisiaj zostało wszystko zniszczone, wszystko, wszystko zniszczyli od dziesiątego roku. Niszczył Balcerowicz podatkiem Popiwek, którego już praktycznie nikt nie pamięta. To był specjalnie podatek założony na polskie przedsiębiorstwa, aby zostały zniszczone. Wracając do rolnictwa. Rolnictwo jest jednym z ostatnich gałęzi działalności gospodarczej w Europie i w Polsce. Jeśli jeszcze rolnictwo zostanie zniszczone, a może być zniszczone, jeśli zostały otwarte już granice Unii Europejskiej na towary importowane głównie z Ukrainy. Gdy nas pchano do Unii Europejskiej, głównym argumentem była spójna polityka państw europejskich w aspekcie ceł na towary rolnicze, w, a w temacie których jesteśmy samowystarczalni. A dzisiaj co? Unia Europejska planuje przeznaczać gigantyczne miliardy dla Ukrainy, która nie jest naszym, nie jest naszym członkiem, oraz niszczy rolnictwo absurdalnymi przepisami. Słynna jedna kura na podwórku Polaka wymaga unijnej procedury, biurokracji. Unia wprowadziła obsesję na tle C O dwa. C O dwa jest dobry, rośliny czekają na C O dwa. Unia jest skończona. To już jest instytucja, która musi być zlikwidowana, a przynajmniej my Polacy powiedzmy Unii, my Polacy, tak ciężko doświadczeni przez komunizmy, przez totalitaryzmy, musimy Unii powiedzieć dziękujemy. To są decyzje katastroficzne, one niszczą ich planem, zresztą oni mówią to wyraźnie. Nie będziesz miał niczego i będziesz szczęśliwy. Dodatkowo pana pytanie, no przecież Unia mówi wprost, że mamy przejść na dietę związaną z owadami, czyli nie mamy jeść wieprzowiny, wołowiny czy powiedzmy drobiu, tylko my mamy jeść o, owady. To jest plucie w twarz Europejczykom. Jesteśmy cywilizacją i my wiemy, co mamy jeść. Jesteśmy starą cywilizacją. Owady zresztą, jak powiedział wielki znawca kuchni, owady ludzie jedzą tylko w tych rejonach, gdzie jest po prostu głód i brakuje normalnego jedzenia. Także Unia Europejska, jedźcie sobie sami owady, a od nas wara. Dodatkowo partie rządzące PiS, P O. PiS przeznaczył czternaście i pół miliona w zeszłym roku prywatnej, zagranicznej firmie. firmie. Te czternaście i pół miliona to są pieniądze polskiego podatnika, a firma ta o nazwie HyProMine mają pod poznańskim Kórnikiem w Gądkach swój zakład, a drugi wielki zakład budują w Karkoszowa w województwie lubuskim. I to są zakłady, których działalność będzie polegała na hodowli robaków na cele między innymi spożywcze. Polskie przedsiębiorstwo, nie masz pieniędzy? Zgłoś się do rządu, do PiSu, do P O. Niech ci też dadzą czternaście i pół miliona.
Z pieniędzy podatnika, tak jak dali zagranicznej firmie. Plują nam w twarz, mają nas za idiotów, ośmieszają nas, chcą nam zabrać wszystko. Ma pan pytania jakieś? Unia same zło, panie dziennikarzu, samo zło. Pewnie, najlepiej gdyby tego protestu nie było, ale skoro miliony, mam, myślę, miliony rolników w całym kraju protestuje, to znaczy, że oni mają rację i jest to w pewnym sensie forma demokracji. Taka ilość ludzi nabiera pewnego statusu prawnego i oni mają prawo protestować. Apelowałem na, w internecie, by przepuszczali na blokadach osoby starsze, w samochodach, gdzie są dzieci, czy osoby, które udają się na zabieg do lekarza. No są uciążliwości, ale jeśli za chwilę po mojej wypowiedzi kamera uchwyci taczkę z obornikiem, to świadczy o tym, że wielkopolscy rolnicy i mam nadzieję, że w całej Polsce zachowali się właściwie. Nie dewastują, tak jak rolnicy w Europie Zachodniej, którzy no, przekraczają wszelkie normy, bo tak się nie robi, to jest nasz majątek. A przed Polskim Urzędem Wojewódzkim w Poznaniu, to jest nasz majątek, to jest nasza kochana Polska, stoi tylko obornik w taczce. Nie ma żadnych dewastacji, nie ma żadnych zniszczeń. Bierzmy przykład i szacun dla wielkopolskich rolników, że w ten sposób dokonują protestu. Nie niszczmy naszej biednej Polski, bo z niej już niewiele zostało. Proszę pana, od trzydziestu pięciu lat to jest tak zwany układ pomagdalenkowy. Te rządy się tylko zmieniają, literki i ludzie. Tak naprawdę to jest cały czas jeden układ, zwany potocznie popisem. Oni w latach dziewięćdziesiątych dostali rozkazy z zagranicy. Umowny PiS, Kaczyńscy mają reprezentować środowiska patriotyczne, a Tusk ze swoimi ludźmi środowiska proeuropejskie, jakby nowocześniejsze. To jest bzdura, to jest teatr, to jest popis. Oni się wymieniają władzą, a w najważniejszych sprawach niszczenia Polski zawsze są zgodni. Zawsze nie krytykują tych ustaw, tych umów, które podpisują, które są wymierzone w interes państwa i narodu polskiego. Dlatego cały układ pomagdalenkowy, PiS, P O, wszyscy muszą odejść. To są słowa Andrzeja Leppera. Oni już byli, wszystko zniszczyli i muszą odejść. Polacy muszą przejąć władzę w tym kraju. My jesteśmy suwerenem i to jest nasz kraj, a nie ludzi, którzy są na usługach obcych mocarstw, obcych układów, a wielu z nich tak naprawdę w ogóle nie ma polskich korzeni. Są tylko obywatelami polskimi, mówiącymi płynnie po polsku.